Zderzenie statków w pobliżu Amsterdamu Holandia, zderzenie statków w pobliżu Amsterdamu. Do zderzenia pełnomorskiego statku z tankowcem doszło w poniedziałek u wybrzeży IJmuiden niedaleko Amsterdamu. Na pokład jednostki o nazwie Julietta D. Wdarła się woda. Uratowano wszystkich członków załogi, jednak statek dryfuje u wybrzeży Holandii. Marynarze zostali ewakuowani helikopterami, podał portal R T L News. Po godzina dwanaście zabrano z pokładu jednego ze statków pierwszych członków załogi, informuje Straż Przybrzeżna. W akcję zaangażowane były trzy śmigłowce Straży Przybrzeżnej, dwa holenderskie i jeden belgijskiej, a także dwie łodzie ratunkowe, które przypłynęły z IJmuiden i Scheveningen, portowej części Hagi. Niemiecki statek Julietta D, który pływa pod banderą maltańską, zmierzał z Brunsbüttel w Niemczech do Amsterdamu. Na jego pokładzie znajdowało się osiemnaście osób. Około godzina dziesięć doszło do kolizji z tankowcem Pechora Star. Według mediów tankowiec nie ma większych uszkodzeń. Jak podaje portal N O S, obecnie Julietta D. Dryfuje na farmie wiatrowej Hollandse Kust Zuid, około osiemnaście kilometrów od wybrzeża między Hagą a Zandvoort. Straż Przybrzeżna poinformowała, iż statek zostanie odholowany na brzeg, jednak ze względu na warunki atmosferyczne może to potrwać kilka godzin. W poniedziałek w Holandię uderzył orkan Corrie. Żywioł spowodował szkody i utrudnienia w ruchu w wielu miejscach kraju, szczególnie na północy, podał holenderski Instytut Meteorologiczny K N M I.